Formuła się zmieniła, do tej pory to były wystawy, koncerty, ekspozycje. W tym roku chcieliśmy świętować troszeczkę bardziej kameralnie, ale też tego ducha Daisy odnaleźć w jej domu rodzinnym, czyli tutaj w Książu, gdzie odbywa się piknik urodzinowy, ale także podczas spaceru po Wałbrzyskiej Starówce. Dzisiaj od godziny dziewiątej do dwunastej zwiedzaliśmy miejsca związane z Daisy, z Hochbergami na Starym Mieście Wałbrzycha.
Natomiast generalnie z tego powodu, że jest więcej zieleni, wrażenie jest takie, że, że, że to wygląda lepiej przyrodniczo. Natomiast nie można powiedzieć, że, że radykalnie coś się zmieniło. Nagle, kiedy zamknięto kopalnię, mamy tutaj napływ niedźwiedzi, wilków, rysiów i orłów. No na pewno o tym nie, nie możemy, może, nie możemy o tym mówić, bo nie ma mowy. E, muflonów tu nigdy nie było, więc nie ma szans na zobaczenie. Tutaj raczej bliżej Książa możemy zobaczyć muflony. E, skład gatunkowy flory i fauny jest ciągle taki sam. Jedynie są fluktuacje, ale to już naukowe rzeczy polegające, że jeden rok jest bardziej deszczowy, więc potomstwa jest mniej, co za tym idzie w perspektywie mniej par przystępuje do lęgów, jeżeli mówić o ptakach, z, z ssakami. No wiadomo, kiedy to się staje bezludne, no to te ssaki wkraczają. Nietoperze, e, Więc to zarastanie rzeczywiście przyrodniczo ma swoje plusy, ale ma też minusy urbanistyczne, podejrzewam jakieś, bo to są dawniej bardzo zdewastowane tereny, to oczywiście można by było wymyślać różne inne rzeczy, jeżeli mówić o zabudowaniach, prawda? To się idealnie wpisuje, nie trzeba wkraczać jakby na, na nowe tereny, nowe działki, bo tutaj są obszary naturowe, Natura dwa tysiące, przypomnę, gdzie trzeba by wyłączać pewne fragmenty pod inwestycje. Tutaj jest coś, co bez problemu można adoptować na biznes, na, na, na produkcję czegokolwiek. No wiadomo, tego trendu,
To jest teren prywatny koksowni.
no nie wiem jaka jest polityka, ale koksownia kiedyś się to pozb- tego pozbędzie. Stąd też te wszystkie takie małe biznesy, które wzięliśmy przy bramie, jakieś tam wikotele mają, no to, to, to są takie ułamki.
Mhm.
Ale zobaczcie, to są tereny zdewastowane, które idealnie można wykorzystać i nie ma żadnych uwarunkowań przyrodniczych, prawda, środowiskowych, żeby jakiś biznes tutaj stworzyć.
My bardzo długo myśleliśmy, że, bo właściwie chyba to była pierwsza hipoteza, że Daisy wyjechała do tej willi, ponieważ jakby nie czuła się dobrze w zamku, tam za chwilę miały ruszyć prace w, w ramach kompleksu Riese. Dzisiaj wiemy, że rzeczywiście to Jan Henryk siedemnasty postanowił sprowadzić matkę właśnie do tej willi. On się też, on wiedział, co będzie się działo w zamku i prawdopodobnie nie chciał, aby księżna żyła tam w odosobnieniu. Wydawało mu się, że tutaj niejako w centrum Wałbrzycha będzie jej troszeczkę lepiej. Daisy mieszkała tutaj do swojej śmierci, czyli do dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i tu wiemy na pewno, że tu warunki były rzeczywiście skromne. Znamy pana Johna Kocha, który mieszka w Kanadzie w tej chwili. On jest y, autorem takiej naprawdę doskonałej biografii księżnej Daisy i on nam opowiadał, że jego wujek miał sklep mięsny na Placu Grunwaldzkim, czyli tam, szanowni państwo, w okolicach miejsca, gdzie się spotkaliśmy, i że co jakiś czas przynosili tutaj uwielbianej zresztą przez Wałbrzyszan księżnej Daisy, on i jego wujek y, odrobinę mięsa, trochę chleba, bo księżna naprawdę czasami tutaj głodowała. E,
Głodowała, ale do końca nie sprzedała swoich klejnotów, okazuje się.
Właśnie, bo szanowni państwo, po śmierci księżnej Daisy w, został sporządzony spis jej majątku, który został prywatnego, który został tutaj W willi przy dzisiejszej ulicy Moniuszki. I co się okazało? Miała dwie sukienki, dwie koszule nocne, parę butów, ale za to miała naprawdę spory zbiór, znaczy spory, no to też jest bardzo relatywne, e, biżuterii.
W porównaniu do tego, co miała na początku, przed wojną pierwszą światową.
No to, to nie było spore, ale tak, rzeczywiście nie sprzedawała. Jest tutaj już taki mm, dosyć kontrowersyjny sznur pereł, o którym wszyscy mówią, że prawdopodobnie to jest, ten, to jest pozostałość po tych słynnych perłach sześciometrowych, sześć metrów siedemdziesiąt centymetrów.
Pereł.
Szanowni Państwo, ostatni dom księżnej Daisy. Księżna, tak jak powiedziałam, zmarła tutaj w nocy dwudziestego dziewiątego czerwca po swoich jeden dzień, znaczy w nocy po swoich siedemdziesiątych urodzinach. A o pogrzebie? O pogrzebie opowiemy chyba, jak będziemy w Książu.
Po drodze.
Udało nam się dzisiejsze urodziny przygotować praktycznie bezkosztowo dzięki sponsorom. Przyjechało Stowarzyszenie Krynolina, którego członkinie działają w Małopolsce, na Śląsku, wyszukują stare żurnale, przy, przygotowują kostiumy z epoki. Także muzyków z Filharmonii Sudeckiej udało nam się zaprosić do współpracy, którzy dzisiaj grają tutaj na pikniku, ale również Restauracja Książęcka, która przygotuje poczęstunek.
Postać księżnej Daisy jest postacią niezwykle interesującą, jest postacią znaną właściwie na skalę europejską. Do dziś fascynuje nas swoją urodą, historią swojego życia i tym, jak pojawiała się, jak obecna była na salonach całej Europy, w popkulturze tamtego czasu, w zachowanych tekstach, w, na fotografiach, na portretach. Jest to niezwykle interesujące. Otrzymałyśmy takie zaproszenie od fundacji imienia księżnej Daisy von Pless i uznałyśmy za, uznałyśmy, że warto wziąć udział w tej imprezie, pojawić się tutaj, szczególnie że miejsce jest bardzo piękne, a dla nas każda okazja, by ubrać epokowe stroje i by wziąć udział w takiej imprezie mającej przywołać ducha dawnych czasów, jest zawsze ciekawe i zawsze jest to próba warta podjęcia.